A w dzisiejszym odcinku
Robimy CP 51.
po raz kolejny zaliczamy mnóstwo deadów. Popijamy sobie herbateczkę.
Podziękowanie szczególne dla Nezorm za ekspienie w grupie.
I pomaganie ekspienie Maxa, bo samemu się nie chciało. Siemano, witamy was w 35. odcinku z serii Zagrajmy w NosTale po długiej przerwie. Ja jestem freedamian, a wraz ze mną jest... Jak ty...
Max, siemano.
Aha, no ta.
Witam wszystkich.
<laughs> Okej, dobra, robimy CP 51. Mapkę do tego CP, jak do niej dojść, macie w filmie, w opisie filmu. Dobra, zaczynamy, ja pierwszy wejdę.
Dobra, właśnie.
Co możemy tu wygrać? Miecz na 52 i daj mi szybko ziarna mocy, bo <laughs> potrzebuję 5, a nie mam.
Okej, już ci daję.
Ziarno mocy. Mi Jackpen. Kochany Bogdan. Dobra, może być 10, taka promocja.
Promocja na 2012.
Dobra, wbijaj.
<laughs> No dobra. Wow, jaka faza. Znowu kurząca się woda.
Ta. Kurząca się woda, dokładnie.
<laughs> Nie no, żartuję, dobra.
Ma żartować.
Fajnie.
Mogłem tu wejść z moim tamtym CP, wiesz? Znaczy SP. Chyba z moim blade'em. Raz dwa bym ich pokonał. A tak też dobrze jest. Co nie?
No. Wow.
Wow. Jak tam Max z twoim jobem, co?
No jakoś idzie powoli.
Ta? No dobra. Musisz nadrabiać tamte zaległości ze swoim spalonym SP.
No trzeba, trzeba.
Tak jak wiecie, to niedługo teraz te odcinki, które będą nawet krótkie. Z dwóch względów, ponieważ zabrali mi limit. Nie wiem na jaki czas, nieokreślony. A z drugiej, że TCP będą krótkie i nie będzie co na nim pokazywać, bo praktycznie zawsze jest CP i gadanie, nie?
No.
Także
No, postaramy zawsze się szybciej, no wiecie, pokonać CP, czy tam jakieś stworki, żeby się w tym 15-minutowym materiale wyrobić.
tak jest. No dokładnie. Tak naprawdę to można 15 minut i 29 sekund, czy 15 minut i 30 minut, tak do końca. Tak właśnie spróbowałem.
30 minut, tak, tak.
15 minut i 30 sekund.
<laughs>
<laughs>
A,
Ciśniemy dalej. O, się przyda. Idź.
prezencik dla ciebie.
Idź, idź. Kurde.
Kurczaczki. Wow.
Ziemniaczki. Którą stronę idziesz? Ja idę w... Aha, właściwie.
Zablokowany jest.
No tak.
No niestety, wow, idę tu pomieszczenie.
Wow.
Kręte drogi. To idź do góry, ja idę tu.
No dobra, dobra.
Fight.
Ja mam groźny płomyk. Do pokonania, no nie.
Tak samo na razie, ale zaraz się pojawiły diabły.
Ale faktycznie, tutaj najlepiej mi się zdaje, nie wiem, czy mam dobrze myślę, zresztą piszcie w komentarzach, jak wy sądzicie. Według mnie tutaj ja bym mógł sobie wejść Blade'em. Dobrze powiedziałem Blade? Co to był ten niebieski?
Tak.
Blade.
Blade. No.
Tak!
Tak!
Tak! Karta samuraja. Samuraj, no to samuraj, nie Blade, no.
Samuraj.
Widzisz.
No bo tak jakoś działa.
Ja, ale mi... Ajaj. Ale nie wiem, czy mi lepiej by poszło. No oczywiście najlepiej to by było chyba z P3, które już się powoli do nas zbliża.
No. Wielkimi krokami.
A.
Ach.
I będziemy może postraszyć naszymi kuszami. Tutaj by spokojnie na SP3 wszedł i raz na hita by mi wszystkich zdjął, bo oni mają...
Dobra, jestem w kolejnym.
Co mówisz?
Jestem w kolejnym pomieszczonku.
Okej.
O, mnie tu rozwalają, widzę.
A ja mam zlikwidować wszystkich wrogów w 2 minuty. Coś tu czuję, że za chwilę się pojawi więcej wrogów niż te 3 płomyczki.
No. A co do Jobat, no to 18 mam na SP1, jakoś to idzie. 20 na tym, na Ninja i na normalu 38.
A, no to fajnie. Ja mam tutaj 25 na SP1, tam 24 chyba na SP2. Czegoś tak. I na normalu mam 36. Oj, nie pamiętam. Chyba tak, 36. Będzie trzeba wbijać max dużo. Na SP3.
No, ale trzeba się postarać.
Ta. <laughs> Dobra. Pokonany mroczny Fireball. Dobra.
Ja.
Skrzynek nie wziąłem chyba. O, dobra, już nieważne. Teraz w którą stronę tu idziemy? Ty poszedłeś gdzie? W prawo, tak? No to idę z tobą chyba, nie?
Tak.
Czy tam sobie dasz radę już?
Już kończę, wiesz, nie przychodź nawet.
Dobra, dobra, to ja się cofam. Już będę tam.
Bo tu jest koniec, nie ma dalej przejścia. Dalszego przejścia, kurczę.
Heh.
<clears throat> Dobra. Dożywię się trochę kurczakami i wracamy.
No, spoko, spoko. A ja tutaj, o, się otworzyły bramy.
Tamte...
Brama się.
No, tamte się otworzyły, tak myślałem.
To dobrze.
No, i tam pewnie będzie ta kuleczka tajemnicza i wyjście. I CP będzie...
O, tu wrogowie są, wrogowie.
No to jak zawsze. Co można w CP znaleźć? No oczywiście, że wrogów.
I przyjaciół. <laughs>
No nawet i przyjaciół. He.
O, widzisz? No, tu masz element wody, wypatrz jak ich ciśniesz. Nawet jak masz CBSP, nie? To ja faktycznie bym mógł tu wejść na moim Blue Blade, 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 Blue Blade.
Menelu. Na twoim samuraju raczej, a nie
Samurai Jack.
motherfucker.
Wow, ale mi pospadało. FPS-y, oj, pospadały mi strasznie.
O Jezus Maria. Marian.
Marian, ratuj. W potrzebie.
O, zielony odłameczek. Jop, twoja mać. No jak ty z kasą stoisz tam w ogóle?
Ja mam kasy 44 600 900.
No, trzeba trochę na BW pochodzić.
Pochodzi się, pochodzi. Okradli się staruszki.
No właśnie. Jeszcze mieliśmy pokazać chyba rajd jakiś, z tego co pamiętam.
Który nam jeszcze dać został? Kurczaka?
Kurczaka mi się wydaje chyba tak.
Ja próbowałem nagrać rajd kurczaka, ale przegrywałem. Znaczy, moja drużyna przegrywała.
Grupa.
O, to jest chyba koniec.
Przepraszam bardzo. Grupa była troszkę kijowa.
No. Koniec.
No i tak, i ukończyliśmy czasoprzestrzeń.
Przydatny miecz mam.
Łuk odwagi.
O, no to się trafiło nam w końcu, nie? Dobra, teraz gdzie musimy iść?
No.
A, kartę dźwięku sobie odblokuj tam. I teraz upoluj zimna dusza drzewa i zbierz jeden bursztyn wody. Wiesz co to są te zimne dusze?
O nie.
To były, wiesz, tam na tej drodze, nie? To my zaraz pójdziemy tam i pokażemy wam, która to jest dusza i którą będziemy polowali.
O, żal. Ja ty stylu.
Bardzo pyszny Bogdan.
A.
Nie ma tutaj tego? Może tutaj będzie. Zabawny Bogdan.
Tutti frutti.
A, bursztyn tu leży! Patrz, widzisz, widzisz. Zabij go, zabij go, zabij go. Tego też zabij, żeby nam nie przeszkadzał tutaj. Bardzo ładnie. Tu leży bursztynek. Weźmiemy go sobie. Bardzo pięknie. Zadanie zostało wykonane, co? Nagroda.
Nagroda. Yeah, motherfucker.
I to będzie koniec odcinka, suki.
Jakie to krótkie.
Tak będzie, jak ma być. Chłopie, dziś. Aha, yo, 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 i, kici, coś tam, dobra. Także...
Tam, w dupę, nara.
<laughs> Nie tak ostro, Max, nie tak ostro. Nie no, no naprawdę. To będzie koniec odcinka.
Żartuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Następny będzie. <laughs> Dobra, widzimy się w następnym odcinku, zagrajmy w NosTale. <laughs> Nie, muszę popić moją herbatką, nie?
Lupa dziewka.
Bardzo pyszna kawa, herbata. Widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, na rapa. To była świątynia Fernon 6. <laughs> Nara. Komentujcie, subskrybujcie.
Nara.
Maxa mnie. Maxa tak mniej, ale mniej najwięcej, nie? Dawajcie łapki w górę. <laughs> No, widzimy się w następnym odcinku, zagrajmy w NosTale. 36. Nara, trzymajcie się. Buziaczki ode mnie, od Maxa. Yo. Nieudane sceny. Po, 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 po. Po raz kolejny zalicamy. Kurwa. Okej.
Frajerze jebany.
Ja ci dam frajera zaraz. Chcesz frajera? Chcesz, tak? To proszę bardzo. O. O, obrotowy atak, rozumiesz to? Dobra, żartowałem.
Ej, ratuj.
<laughs> Co im zrobiłem, że oni mi tak gnębią? Ha, zastraszanie frajerzy. <laughs> Jestem ciotą. Nie, jeszcze zdechłem, zrób mi punkt.
Ej, grupy.
<laughs> Zabawne sytuacje. Co ty odwalasz?
Zimna suka. Zimna suka.
<laughs> Się herbatą prawie zadławiłem.
<laughs>
Psycholog. <laughs> Weź wypieraj od mojego mini jackpena, co?
Chodź tu.
Zrób sobie własnego.
<laughs> Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
Odwal się od niego, bo dostaniesz ze stuna za chwilę. Uciekamy.
<laughs> Nie.
Jak spierdala to.
<laughs> Mini Drapen, nie zostawiaj mnie.